Życie, odcinek czwarty, styczeń.
Hmm, pręgierz. Trochę dziwi mnie to, że niektóre osoby uważają tego gościa na górze za krasnala, no i Feniks. Co by tu można by było dzisiaj porobić? Wrocławskie krasnale. Może dzisiaj jakiegoś znajdę? Hmm. W tamtym przejściu jest halabardnik i inni, no. Ale to jest nieważne. O, Tian Tian. Pamiętam dopiero, jak się pojawił we Wrocławiu. Ciekawy krasnal. S P sześćdziesiąt trzy. Moja dawna podstawówka. Pamiętam te piękne czasy. Ciekawe, czy coś się zmieniło w szkole. Heh. A pójdę odwiedzić boisko. Dawno mnie tam nie było. Dawna ściana chwały. Szkoda, że teraz jest biała. Kiedyś wielu się na niej podpisało. Z tej szkoły mam prawie same dobre wspomnienia. Hmm. To były naprawdę piękne czasy. No to czas odwiedzić stare boisko szkolne. O, ktoś piłkę zostawił. He, spróbuję swoich sił.
Coraz ciemniej się robi. Hmm, tutaj kiedyś skakaliśmy do piasku. No, a zimą to był lód. Tak, pamiętam, jak się tutaj ślizgaliśmy z Danielem. Stare czasy, czwarta klasa i... O, ten mniejszy plac zabaw. Gorszy plac zabaw. Ale zobaczę tutaj, na co mnie stać. O, test równowagi. Raczej nigdy nie byłem w tym za dobry, ale spróbuję. O, no. Hmm, tutaj zacznę, tutaj mi lepiej pójdzie. No, wiedziałem. O, teraz powoli, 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 powoli. Jest! Całe skończyłem, pierwszy raz w życiu. No, to teraz może dam temu szansę. Ło! Prawie się przewróciłem. O.
A może bym sobie pobiegł? Eh, czemu nie? Tyle lat minęło, a ciebie już od tak dawna nie ma.
Hmm, spróbuję swoich sił na tym. Hmm, myślę, że to przejdę. No to co? Piękne widoki. Hopsa! Zaczynamy! Ło, a, trudne to. Drugi, trzeci, czwarty albo piąty, szósty, ło, szósty, siódmy i skończyłem całe. No dobrze, dobrze. A tutaj co? Widzę, że nowa belka. No dobrze. Te kwadratowe są prostsze od okrągłych. Ej, rozwalona, nie chcę. No, pamiętam, jak się tutaj bawiliśmy w przygody Wojtka i przyjaciele. Fajna zabawa. Zabawa dzieciństwa.
Portal. Ciekawe, co tam u pani Agnieszki. Tak. Wyszła z tej szkoły. Dawno temu, nawet wcześniej niż ja. Rura. E, nie, nie. To nie dla mnie. Mostek. Hmm. Kiedyś ta przepaść między mostkiem a ziemią się wydawała większa, no ale... Wtedy byłem mniejszy. No i pająk! Pajęczyna! Nieraz na górze siedziałem. No ale wracając. Pamiętam kiedyś, jak pani Agnieszka jeszcze, można powiedzieć, że uczyła w świetlicy. Wtedy była szczęśliwa, ale potem ją przynieśli do biblioteki, już nie chciało jej się raczej tam siedzieć. No. Kiedyś to rysowałem komiksy dla pani ze świetlicy. Pani Agnieszka była moją ulubioną nauczycielką w tej szkole. Ach, wieża. Najlepsza część tego placu zabaw.
Ach, stare, piękne czasy. Przypomniało mi się coś bardzo śmiesznego.
Tyle dobrych wspomnień mam z tego placu zabaw.
A, no tak. Błażej przecież urodziny miał. Witaj. Halo.
Halo.
Witaj.
Witaj.
Wesołych urodzin, Błażeju.
Dzięki.
Dobra, to na razie, bo wiesz, nagrywamy.
No, na razie.
No dobrze. Ciekawe, co życie przyniesie mi w przyszłości.